Płatki owsiane.
Oho.
Czołem grubasie.
Oho.
Dzisiaj na stół wjeżdża absolutny król zdrowych śniadań.
Król zdrowych śniadań, pamiętajcie.
I jednocześnie produkt tak nudny, że jego opakowanie mogłoby służyć jako środek nasenny. Płatki owsiane górskie. Skład, prostota.
Dokładnie, prostota, pamiętajcie.
W najczystszej postaci skład jest kurwa tak prosty, że aż piękny. Płatki
Nie powiedziałbym.
owsiane górskie. Koniec. A czym się różnią od błyskawicznych? Te górskie to całe zgniecione ziarno. Błyskawiczne są pocięte i rozdrobnione, przez co tracą część błonnika i mają wyższy indeks glikemiczny.
Ach, argument z błonnikiem i indeksem glikemicznym. Jakby to problem w tym tkwił.
Górskie to jest kurwa prawdziwy, nieoszukany owies.
Nieoszukany owies. Ciekawe, jakie jest źródło pochodzenia tego owsu.
Makro. W 100 gramach tego cuda masz
I ciekawe, czym różni się owies użyty w błyskawicznych, a w górskich. To, że jest pełne ziarno, nie zmienia faktu, że są tam substancje antyodżywcze i trzeba poddać je obróbce termicznej.
363 kalorie, które pochodzą głównie z 60 gramów węglowodanów złożonych. To jest kurwa paliwo rakietowe o powolnym uwalnianiu.
Paliwo rakietowe o powolnym uwalnianiu. No bo wiecie, jeżeli macie paliwo, które się szybko uwalnia, to nie może tak być. To jest cukier, insulina. Wyjebę wam insulinę wam wypierdoli.
Po owsiance
To wcale nie tak, że trzeba mieć stany zapalne w organizmie, żeby traktować jedzenie nieprawidłowo.
masz energię na pół dnia.
Energia na pół dnia.